W tych małych krzewinkach drzemie niesamowita moc. Czy wiecie, że w stu gramach truskawek mieści się więcej witaminy C niż w stu gramach cytryn? Truskawki są bardzo zdrowe, niskokaloryczne, zawierają wiele cennych witamin oraz minerałów, a także błonnika i są bardzo smaczne. Ich uprawa jest dosyć łatwa. Z powodzeniem udają się także na balkonie. Poznaj z nami szczegóły uprawy tych roślin. Sadzonki. Do założenia własnej plantacji, czy to na balkonie, czy w ogrodzie, potrzebujemy oczywiście sadzonek. Możemy je sami pozyskać z rozłogów odmian truskawek, które już się u nas sprawdziły, lub po prostu kupić zupełnie nowe sadzonki. Do wyboru mamy tradycyjne sadzonki w doniczkach oraz tak zwane sadzonki frigo. Sadzonki frigo różnią się technologią produkcji. Sadzonki takie przechowuje się w niskiej temperaturze po pobraniu z gruntu. Od zwykłych sadzonek odróżnia je to, że po posadzeniu do gruntu szybciej wchodzą w okres owocowania w pierwszym roku po posadzeniu. Jeżeli pobieracie swoje sadzonki, pamiętajcie, aby usuwać wszystkie chore i zwiędłe liście oraz rozłogi. Korzonki przycinamy na około pięć centymetrów, aby nie zawijały się w dołku. Podłoże to podstawa. Zanim przystąpimy do sadzenia, należy zadbać o podłoże. Unikniesz wielu problemów, jeśli przed założeniem plantacji pozbędziesz się korzeni chwastów. Najlepsze pod uprawę truskawek są gleby żyzne, zasobne w próchnicę, lekkie i przepuszczalne o lekko kwaśnym odczynie. Koniecznie należy użyźnić podłoże przed sadzeniem truskawek, aby rozkładająca się stopniowo materia organiczna dostarczała składników odżywczych przez kolejne lata uprawy. W uprawie zarówno ogrodowej, jak i balkonowej truskawek doskonale sprawdzą się oborniki. Polecamy również organiczne nawozy dedykowane do truskawek, na przykład organiczny nawóz do truskawek lub również organiczny nawóz z serii HiProSoil, czyli nasze innowacyjne nawozy owadzie. Na balkonie tworzymy podłoże od podstaw, więc warto wymieszać je z wybranym nawozem organicznym. W okresie wegetacji do nawożenia warto sięgnąć po nawozy płynne, które wygodnie zastosujemy podczas rutynowego podlewania. Polecamy Biohumicol Forte oraz Biohumus Uniwersalny. Najlepszy czas. Sadzić możemy w dwóch terminach, wiosennym oraz jesiennym. Sadząc wiosną, uzyskamy symboliczny plon za wyjątkiem sadzonek frigo, gdzie już w pierwszym roku plony są większe niż u zwykłych sadzonek. Sadząc jesienią, zyskujemy niski plon, acz wyższy niż byśmy sadzili je wiosną. Im wcześniejszą jesienią posadzimy nasze sadzonki, tym wyższy plon będzie w przyszłym roku. Tak naprawdę dopiero w kolejnym sezonie plon będzie zadowalający.
Rozstawa. Posadzone w dobrych odległościach truskawki będą miały zapewnione optymalne warunki do wzrostu. Nie będą konkurowały ze sobą o światło, przestrzeń, wodę, składniki pokarmowe, a pielęgnacja przestrzeni pomiędzy sadzonkami będzie znacznie łatwiejsza. Zaleca się sadzenie od pięciu do sześciu sztuk na jednym metrze kwadratowym. Możemy przyjąć więc kilka rozstaw, na przykład trzydzieści pięć centymetrów na sześćdziesiąt lub dwadzieścia pięć centymetrów na siedemdziesiąt, czy też dwadzieścia centymetrów na osiemdziesiąt. Im mniejsza odległość między sadzonkami w rzędzie, tym szersze międzyrzędzia. Oczywistym jest, że w uprawie doniczkowej nie mamy aż tyle miejsca i sadzimy sadzonki znacznie gęściej. Dlatego w uprawie doniczkowej musimy szczególnie pilnować nawadniania i nawożenia truskawek. Sadzenie. No, to chyba już wiecie wszystko. To do sadzenia. Krok pierwszy. Wyznaczamy miejsca dołków. Krok drugi. Wykopujemy dołki głębsze niż długość korzeni. Krok trzeci. Wysadzamy sadzonki tak, aby nie miały pozawijanych korzeni. Krok czwarty. Przysypujemy sadzonki ziemią, tak aby zielone części znajdowały się nad powierzchnią ziemi. Krok piąty. Dokładnie uklepujemy i podlewamy podłoże. Ściółkowanie. Gdy już posadzimy nasze sadzonki, opcjonalnie możemy wyściółkować grządkę. Do ściółkowania możesz wykorzystać naturalne materiały, takie jak słoma, trociny, ścięta trawa bez chwastów, kora lub zrębki. Popularne są również ściółki z agrowłókniny lub agrotkaniny. Gdy zdecydujesz się na ten rodzaj ściółki, należy ją rozłożyć jeszcze przed sadzeniem, a w planowanych miejscach sadzenia należy wyciąć otwory. Ściółkowanie to pewna opcja, która ma wiele zalet. Chroni świeżo posadzone sadzonki przed mrozem. Ściółka ogranicza porowanie wody z powierzchni gruntu. W późniejszym czasie ściółka ogranicza kontakt owoców z powierzchnią gleby, dzięki czemu są czystsze i zmniejsza to częstotliwość porażania chorobami. Ogromną zaletą ściółek jest ograniczenie zachwaszczenia, a co za tym idzie oszczędność czasu poświęconego na pielęgnację. Czarna agrowłóknina sprawia, że gleba szybciej się nagrzewa, dzięki temu truskawki wcześniej rozpoczynają wegetację i owocowanie. My już posadziliśmy truskawki w ogrodzie i na balkonie. Jeżeli podobają Ci się nasze filmy, zasubskrybuj nasz kanał i czekaj na kolejne roślinne porady. Będzie nam bardzo miło, jeżeli zostawisz nam lajka pod filmem.